Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co możesz zrobić, żeby zadbać o swoje serce, ten film jest dokładnie dla Ciebie. Bo kiedy my pracujemy coraz ciężej, to jeszcze ciężej pracuje nasze serce. I dzisiaj o układzie krążenia właśnie będziemy rozmawiać z panią profesor, pani Agnieszka Mastalerz-Migas, czyli konsultant krajowy w dziedzinie medycyny rodzinnej. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
No to pani profesor, mała powtórka dla naszych widzów z lekcji biologii, bo może nie każdy pamięta, czym są choroby układu krążenia.
Układ krążenia składa się z serca i naczyń i choroby, które pojawiają się w tym układzie, wynikają po prostu z uszkodzenia naczyń krwionośnych, które najczęściej wynika z miażdżycy. I na bazie tej miażdżycy dochodzi do rozwoju chorób takich jak choroba niedokrwienna serca, która może skończyć się zawałem. To może z kolei prowadzić do niewydolności serca. Mamy tutaj również choroby naczyń, nadciśnienie tętnicze, miażdżycę zarostową tętnic, no i mamy wreszcie chorobę naczyń mózgowych, która może doprowadzić do udaru mózgu. Więc tych chorób jest dosyć dużo i bardzo dużo pacjentów ma z tymi chorobami problem.
Jakie są najczęstsze przyczyny w takim razie?
Przyczynami są, najogólniej mówiąc, grzechy, jakie popełniamy codziennie, nie żyjąc zdrowo, tak bym powiedziała najogólniej.
Mhm.
I tutaj cóż, możemy do tej listy na pewno zaliczyć palenie papierosów. Drugi ważny czynnik to są błędy dietetyczne, czyli dieta y, bogata w cholesterol, w tłuszcze zwierzęce. No i cóż, no brak ruchu, taki bardzo siedzący tryb życia, czyli no wszystko to, co niestety każdy z nas po trosze mniej lub bardziej y, ma na swojej liście takich właśnie błędów, jakie popełniamy, bo po prostu za szybko żyjemy, za dużo pracujemy, za mało mamy czasu, żeby zadbać o własne zdrowie.
Te błędy niestety niosą ze sobą konsekwencje. Zapytam panią o objawy, które każdy z nas może zauważyć, oby w porę. Oczywiście nie będziemy mówić tutaj o udarze czy o zawale, no bo tutaj mamy oczywiste objawy, ale są pewne kroki wcześniej, które na pewno da się zaobserwować.
To nie jest tak, tak prosto zaobserwować, dlatego że większość chorób, o których mówimy, przez bardzo długi czas przebiega bezobjawowo i kiedy pojawiają się objawy, to na ogół choroba jest już bardzo zaawansowana. Dlatego, żeby wykryć chorobę, trzeba po prostu okresowo się badać, dlatego że jeśli już pojawiają się objawy, to często, tak jak powiedziałam, ten stan jest już dosyć zaawansowany. I oczywiście może być tak, że jeśli mamy nadciśnienie tętnicze i bardzo wysokie wartości ciśnienia, to będziemy mieć na przykład bóle głowy. Możemy mieć zaburzenia rytmu serca, czyli czujemy, że serce nam nierówno bije.
E, Takim objawem też, e, który może się pojawić w przebiegu chorób układu krążenia, jest e, zwiększona męczliwość, czyli wysiłek, który do tej pory czyniliśmy, zaczyna nam sprawiać problem. I to są takie objawy niespecyficzne, że my nie powiemy, że o, dzieje się to, to pewnie mam taką chorobę, tylko będziemy się zastanawiać, może to zmęczenie, może przepracowanie. Więc tutaj, jeśli nie wykonamy okresowo pewnych badań, to niestety przez długie lata możemy nie wiedzieć, że dana choroba się u nas w naszym organizmie już po prostu rozwija.
To wniosek pierwszy, jaki wyciągam z tych słów pani profesor, jest taki, że badać się często, co jakiś czas.
Co jakiś czas.
A druga kwestia, też pozwolę sobie dopytać, no bo te objawy, jednak pani wspomniała, że ból głowy, że nadciśnienie. Czy to jest tak, że już jednorazowy, jednorazowe wystąpienie takiego objawu powinno być alarmujące, czy jest jakaś pula, na którą każdy z nas może sobie pozwolić? No bo przecież każdego kiedyś czasem boli głowa.
Powiem tak, bardzo rzadko jest tak, że jednorazowo pojawiający się objaw od razu świadczy o czymś groźnym. Raczej to są objawy utrzymujące się bądź nawracające. Więc tutaj jeśli dany objaw pojawia się co jakiś czas, niepokoi nas, wcześniej tego nie było, to na pewno jest to wskazanie, żeby zgłosić się do lekarza, ale powtórzę, lepiej zawsze zapobiegać, niż reagować już w momencie, kiedy widzimy, że coś się z naszym organizmem dzieje, więc zawsze lepiej pojawić się wtedy, kiedy jeszcze nic się nie dzieje i kiedy no niejako występujemy tak wyprzedzająco, po prostu realizując chociażby badania profilaktyczne.
Pani profesor mówi, lepiej zapobiegać, to ja pytam, jak najlepiej zapobiegać?
No to tutaj moglibyśmy się cofnąć do przedszkola i rozmawiać o tym, jak zdrowo żyć i zdrowo się odżywiać, ale może aż tak nie będziemy daleko wybiegać. Natomiast dla człowieka dorosłego, już takiego w pełni dojrzałego, mamy programy profilaktyczne, które umożliwiają nam po prostu okresową kontrolę stanu zdrowia wtedy, kiedy jeszcze nie mamy żadnych objawów.
A propos tych programów profilaktycznych, teraz nastąpi huk, ale wcale nie dźwiękowy. Proszę o rozszyfrowanie tego skrótu.
Tak, ChUK, no to choroby układu krążenia i program profilaktyki ChUK właśnie dotyczy możliwości wczesnego wykrycia tych chorób u pacjentów, którzy jeszcze tej, tej diagnozy nie mają, ale też im wcześniej zadziałamy i będziemy ten program regularnie realizować, tym większa szansa, że tak naprawdę dłużej pozostaniemy zdrowi, bo tutaj też nie chodzi o to, żeby żyć z takim przeświadczeniem, nie pójdę do lekarza, bo na pewno coś mi wykryje, coś mi znajdzie. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby przebadać się i mieć to poczucie, że jest wszystko dobrze.
To powiedzmy może konkretnie, dla kogo ten program jest skierowany, bo co robi, to wiemy, ale kto powinien z niego skorzystać?
Program ChUK jest przewidziany dla osób powyżej trzydziestego piątego roku życia do sześćdziesiątego piątego roku życia i jest realizowany co pięć lat, czyli każda osoba w tym przedziale wiekowym raz na pięć lat może z tego programu skorzystać. Oczywiście jest to program bezpłatny, finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Pani profesor, chciałbym, żebyśmy zrobili krok w tył, dlatego że padła ważna rzecz. Myślę, że w pierwszych minutach naszej rozmowy przekonała Pani wiele osób do tego, żeby, że warto się zbadać, że warto zapobiegać. Ja usłyszałem, zmieszczę się w tym przedziale, jestem między trzydziestym piątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia. Chciałbym, żeby to wybrzmiało w sposób bardzo dosadny. Co muszę zrobić? Gdzie zadzwonić? Gdzie się udać?
Program profilaktyki chorób układu krążenia powinien być realizowany w każdej placówce podstawowej opieki zdrowotnej, więc powinien Pan się zgłosić tam, gdzie ma Pan deklarację wyboru swojego lekarza rodzinnego, pielęgniarki podstawowej opieki zdrowotnej i tam program powinien być zrealizowany.
Czy ja jako pacjent na tą pierwszą wizytę muszę coś przynieść?
Nie ma takiej potrzeby. Przychodnia, która realizuje program profilaktyki chorób układu krążenia, ma dostęp do listy pacjentów kwalifikujących się. To jest realizowane w takiej specjalnej aplikacji Narodowego Funduszu Zdrowia i tam już personel, który wykonuje ten program, będzie wiedział, jak się panem zająć. Pierwsze spotkanie to jest wydanie skierowania na badania i drugie spotkanie to już jest pełne badanie. Jedna z tych wizyt może być teleporadą, więc tutaj placówki sobie to różnie organizują. Pan jako nawet nie pacjent, tylko człowiek zdrowy, który chce się przebadać, nic nie musi robić. Ewentualnie jeśli ma pan jakąś dokumentację medyczną, która dotyczy innego obszaru zachorowań, niekoniecznie chorób układu krążenia, no to trzeba ją ze sobą po prostu zabrać.
Z hukiem przebrnęliśmy przez ten temat, także bardzo dziękuję pani profesor za wszystkie wyjaśnienia.
Dziękuję bardzo i badajmy się, proszę Państwa, dlatego że choroby układu krążenia to są choroby, które przez wiele lat przebiegają bezobjawowo i jeśli nie będziemy wykonywać okresowo badań kontrolnych, to niestety nie dowiemy się, że jesteśmy chorzy aż do takiego incydentu, którego pewnie każdy z nas chciałby uniknąć, jak na przykład zawał czy udar.